Ci, którzy znowu patrzą w naukę, to już wiedzą, że tak naprawdę pompa czy stres metaboliczny nie ma, że tak powiem, przełożenia na budowanie mięśni, więc tak naprawdę można powiedzieć, że ewentualnie nam przeszkadza, a nie buduje. Dlatego ja uważam, że duże ciężary są najlepsze i dlatego uważam, że w młodym wieku, kiedy nic was nie boli i tak dalej, warto te ciężary podnosić.
Tak, ale bardzo...
Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rozmów przy sztandze.
Maciej Pietrewicz.
Radek Słodkiewicz, a dzisiaj porozmawiamy sobie o treningu. Słuchaj, jest to tak obszerny temat, że wiadomo, nie poruszymy dzisiaj wszystkich aspektów treningu.
Mhm.
Natomiast chciałbym trochę nawiązać może do tego treningu, który był kiedyś, jak kiedyś trenowali kulturyści, jak trenują teraz. Jakie widzisz największe zmiany przez ten pryzmat lat, kiedy ty, że tak powiem, zacząłeś trenować?
Mhm.
No i teraz, no bo wiadomo, trenujesz już 10 lat i to też jest szmat czasu. W tym treningu dzieje się teraz bardzo, bardzo dużo. Coraz więcej, że tak powiem, nauki wchodzi do treningu i niektóre rzeczy, które się kiedyś uważało za fajne, za dobre, teraz są uważane za złe. Natomiast ja mam cały czas takie jakby wrażenie, że troszkę większość trenerów, czy że tak powiem, ludzi z social mediów przerysowuje, że tak powiem, tą sprawę tej nauki i gdzieś tam brakuje tego prawdziwego, hardkorowego trenowania.
Wiesz co mi się generalnie wydaje, jeśli mowa właśnie o trenerach czy osobach, które często nagrywają content związany z treningiem, są to osoby, które chcą wymyślić koło na nowo. To oczywiście pierwsza sprawa.
Tak.
A druga sprawa, że koła na nowo nie wymyślimy, bo największe sylwetki już zostały stworzone i największe sylwetki były tworzone na ciężarach, więc nie wymyślimy niczego nowego tak naprawdę. Natomiast jeśli mowa...
Tak, wystarczy spojrzeć bardzo daleko, że tak powiem, w przeszłość. Przecież takie sylwetki jak, nie wiem, jak chociażby Arnold Schwarzenegger, czy jak Sergio Oliva, czy nawet, no nie wiem kto, Reg Park.
Mhm. Mhm.
To cały czas były imponujące sylwetki i myślę, że większość naszych słuchaczy czy widzów chciałoby tak wyglądać, trenując na przykład tak jak oni trenowali.
No, powiem ci tak, tak naprawdę zwróćmy uwagę, jak wiele osób wtedy robiło wszystko nietechnicznie, pod złym kątem, jak wiele osób szarpało, ciągało i tak naprawdę jak wiele osób wykonywało te ćwiczenia nietechnicznie, a jak te sylwetki wyglądały. Jednak te...
Znaczy patrząc przez pryzmat oczywiście tego, jak teraz się na to wszystko patrzy, bo to no, też nie było tak, że tej techniki nie było w ogóle, nie?
Tak.
Natomiast
Oczywiście, natomiast musimy wziąć pod uwagę to, że teraz, skoro wiedza poszła tak daleko, wiemy tak dużo, można powiedzieć, wiemy tak dużo, jeśli mowa o technice, o odpowiednim zaangażowaniu mięśni, o hipertrofii, są na ten temat książki, artykuły i tym podobne, tak naprawdę musimy się zastanowić, dlaczego, mimo tego, że jesteśmy tak daleko w przodzie względem tej przeszłości, dlaczego nie ma aż takich postępów i nie ma tak dużych sylwetek, nie ma tych postępów i nie widać, można powiedzieć, nawet ludzi młodych na siłowni, którzy są naprawdę takich przyzwoitych i fajnych rozmiarów. Ja pamiętam kiedyś, gdy zaczynałem właśnie trenować, zawsze zwracałem uwagę na tych chłopaków starszych, to były osoby powiedzmy w wieku takim, jakim ja jestem teraz. I tak naprawdę widząc teraz facetów w wieku 25-28 lat, nie ma nawet u nas w kraju bardzo wielu osób, którzy są naprawdę no, mocno umięśnieni, taka jest prawda. Kiedyś tych osób już powiedzmy w wieku 25-30 lat to było naprawdę, było bardzo, bardzo wielu zawodników, którzy wyglądali naprawdę,
No ja powiem szczerze, że na przykład za moich czasów to wiadomo, że tak naprawdę była taka, można powiedzieć, moda, że trzeba było mieć aż te 5 dych w łapie i pełno było tych ludzi, którzy mieli tą masę mięśniową.
no.
Teraz wiadomo, że te sylwetki są ładniejsze, wszyscy dbają o to, żeby być w formie przez cały rok i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Pod tym względem nie ma co gadać, jakość mięśni jest znacznie lepsza. Natomiast gdzieś tych rozmiarów brakuje do tego, co było kiedyś, a cały czas rozmawiamy o hipertrofii, czyli cały czas mówimy o budowaniu mięśni, czyli coś chyba poszło nie tak, skoro tych mięśni nie możemy zbudować.
I właśnie tak. Dążę do tego właśnie, że wiele osób zaczęło skupiać się na zbyt wielu szczegółach, aniżeli na ciężkiej pracy. I to może brzmi banalnie i tak, no można powiedzieć, wszędzie to słyszymy, ciężka praca, rutyna i tak dalej, i tak dalej, i to da efekt. Natomiast prawda jest taka, że wszystkie sylwetki, które były sylwetkami dużymi, zostały zbudowane właśnie na ciężarach, oczywiście przy odpowiedniej technice, przy odpowiednim zaangażowaniu mięśni i tym podobne. Natomiast musimy pamiętać o tym, że w dzisiejszych czasach wszystko skupia się na zasadzie, czy się zregenerujemy, czy nie jest za ciężko, a może jednak za dużo, a może jednak powinienem zrobić dwie jednostki treningowe, a może jedną. Powiedzmy tutaj seria robocza, seria wstępna pod odpowiednim kątem czy pod nieodpowiednim kątem. No i generalnie wychodzi tak, że osoba po roku, 2 latach czy 3 latach nawet treningów ma przyrosty takie, jakie kiedyś się notowało podczas jednego okresu masowego. Według mnie tak naprawdę to, co można zauważyć przede wszystkim, jeśli mowa o zmianach na przestrzeni, kiedy ja zaczynałem, nawet powiem na własnym przykładzie, kiedy ja zaczynałem trenować, a jak wygląda ten trening u mnie teraz, jedyne co się zmieniło, to na pewno nie ciężary, bo ciężary zawsze były ciężarami wysokimi. Kiedyś po prostu nie trenowałem technicznie, tylko po prostu szarpałem, machałem, ale to rosło, nie będę mówił, że nie, bo to mimo wszystko, że to było ciągane, te wiosłowanie, te bicepsy były machane totalnie chamsko.
No. Że troszkę za bardzo, tak, no.
Tak, natomiast było nieprzyzwoicie, nie było to fajnie wykonywane technicznie, natomiast te efekty były, a w tym momencie skupiam się na dużych ciężarach, ale z zachowaniu super techniki, ale też można powiedzieć, jest to spowodowane tym, że ciężary są na tyle wysokie, że nie chcę tutaj jakby naderwać czegokolwiek, czy nie chcę, jest ryzyko kontuzji po prostu, nie?
Jasne.
Natomiast bardzo wiele, bardzo wiele osób, które zadają mi też pytania dotyczące treningu, często nie zgadzają się z tym, co ja rozpisuję, też z tym, co można powiedzieć, ja mówię, ja głoszę w internecie, ponieważ teraz jest bardzo, bardzo wiele metod właśnie takich, które no, z którymi kompletnie się nie zgadzam się z nimi po prostu dlatego, że wiem, że one nie tyle co nie mają sensu, co bardzo wiele osób źle interpretuje właśnie czy upadek mięśniowy, czy odpowiednią objętość treningową, czy intensywność. No i w dzisiejszych czasach też często możemy zauważyć, że wiele osób nie chce się po prostu przemęczać. Wiele osób myśli, że zrobi za dużo, za ciężko, tutaj wystarczy nam tyle i tyle, więcej to będzie na pewno już brak regeneracji, nie będzie postępu. Gdzie kiedyś tak naprawdę, gdy ja trenowałem, ten biceps robiło się 5 razy w tygodniu po każdym treningu, klatę ładowało się 3 razy w tygodniu i tak naprawdę nie było mowy o braku regeneracji, bo młody organizm, tak naprawdę organizm odżywiony, organizm, który można powiedzieć nie jest przemęczony ciężką pracą fizyczną, to jest organizm, który wszystko będzie chłonął jak gąbka, więc tylko i wyłącznie korzystać, a tym bardziej na samym początku przygody z siłownią jesteśmy osobami, które można powiedzieć ten progres będą notować no, masakrycznie szybki. Taki można powiedzieć jak zawodowiec po prostu, który bierze to, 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 to i tamto i robi postęp w przeciągu powiedzmy 5 lat, tak osoba naturalna, która dopiero zaczyna treningi, w przeciągu roku czy dwóch może dołożyć tyle samo masy mięśniowej, po prostu będzie wszystko chłonęła jak gąbka, trenując nawet można powiedzieć delikatnie, delikatnie inaczej niż można powiedzieć zakłada dzisiejsza technika i teoria.
Słuchaj, mi się wydaje, że jakby największym jakby problemem dzisiejszych czasów jest to, że ludzie jakby boją się trochę tych obciążeń. Myślę, że też jakby za sprawą tego, że oczywiście są badania, które pokazują, że tak naprawdę niezależnie od ilości powtórzeń, a co za tym idzie, niezależnie od jakby ciężaru, który używamy, dochodząc do upadku czy blisko upadku mięśniowego, daje to nam może dawać nam efekt jakby hipertroficzny. Natomiast myślę, że niewiele osób zastanawia się nad tym, że po prostu trenowanie ze zbyt małym ciężarem, zbyt nawet, że tak powiem, blisko upadku mięśniowego, czy nawet do upadku mięśniowego, powstaje za dużo takiego, można, ja to zawsze mówię, takich bezcelowych ruchów, które generują tylko zmęczenie, natomiast nie są tymi powtórzeniami takimi stymulującymi. Więc jakby z założenia można powiedzieć, żeby seria była taka hipertroficzna i patrząc nawet na badania teraźniejsze i na wiedzę, no to wiadomo, że musimy rekrutować te wysokoprogowe jednostki motoryczne i musimy wytwarzać optymalne napięcie mechaniczne dla tych mięśni. I teraz zobaczcie, jeżeli podnosicie duże ciężary, to tak naprawdę, jeżeli trenujemy ciężarami bardzo dużymi, to jesteśmy w stanie, nawet nie dochodząc do upadku, ale podnosząc dużo, więcej wykonać tych stymulujących powtórzeń i mało tych powtórzeń takich jakby nieefektywnych, bo już samo używanie dużego ciężaru, tam powiedzmy około 80% ciężaru maksymalnego, daje nam tą rekrutację tych wysokoprogowych jednostek motorycznych. Więc jak robię, powiedzmy, nie wiem, 6 powtórzeń, to tak naprawdę już na maksa, czy tam nawet zrobię 5, a miałbym zrobić 6, to już daje mi to bardzo fajną, stymulującą serię. Natomiast robiąc, nie wiem, 12, 15, 20 powtórzeń, biorąc pod uwagę, że ostatnich tam tych nie będzie, kilka powtórzeń niestymulujących, to całe gro tych powtórzeń nieefektywnej też wykonujemy i tak naprawdę ten stosunek tego zmęczenia do tej stymulacji jest dużo słabszy. Ja pamiętam jedną z najlepszych metod, które stosowałem kiedyś, była metoda, którą popularyzował bardzo mocno Reg Park właśnie. I to była metoda 5x5. 5 serii po 5 powtórzeń tym samym ciężarem.
Też jeszcze się na to załapałem i z tego korzystałem.
Tak, słuchajcie, no to generalnie już to jakby wymuszało podnoszenie dużych ciężarów, więc tak naprawdę można powiedzieć, że nawet w tej pierwszej serii nie byłem, że tak powiem, blisko upadku mięśniowego, ale miałem tam, jak powiem, 2-3 powtórzenia pewnie w rezerwie, bo przeważnie było tak dobrane, że w ostatniej serii mi się nie udawało, dochodziłem do upadku, to jednak patrząc na to w ten sposób, miałem mnóstwo powtórzeń stymulujących, dzięki temu, że był duży ciężar i ta objętość na to ćwiczenie też była jakby optymalna, wystarczająca. I jeżeli do tego dołożyłem progresywne przeciążenie, czyli starałem się co jakiś czas dokładać ciężaru, bić rekordy i tak dalej, i tak dalej, które też uważam, że jest mega, mega ważne, to tą masę mięśniową mi się bardzo łatwo budowało. I ja wam powiem szczerze, że ja tak naprawdę z sezonu na sezon widziałem mega przyrosty, głównie z tej przyczyny, że gdzieś podnosiłem te ciężary. Natomiast wiele osób takich, które gdzieś tam trenują na małych ciężarach, nawet trenują do upadku mięśniowego, blisko upadku mięśniowego i tak dalej, nie robią takich efektów, głównie dlatego, że nie są w stanie, że tak powiem, moim zdaniem, tak efektywnie stymulować te mięśnie do wzrostu, bo mają bardzo dużo pracy tej nieefektywnej wykonanej.
Czy no, męczysz mięśnie ilością ruchów, a nie ilością ciężaru tak naprawdę, nie?
Dokładnie. Dokładnie.
Więc
Wiadomo, pompka jest lepsza i tak dalej, ale teraz ci, którzy znowu patrzą w naukę, to już wiedzą, że tak naprawdę pompa czy stres metaboliczny nie ma, że tak powiem, przełożenia na budowanie mięśni, więc tak naprawdę można powiedzieć, że ewentualnie nam przeszkadza, a nie buduje.
tak, ale bardzo...
Dlatego ja uważam, że duże ciężary są najlepsze i dlatego uważam, że w młodym wieku, kiedy nic was nie boli i tak dalej, warto te ciężary podnosić i czasami taka troszeczkę mniejsza technika, mniej dobra technika, która daje mi możliwość kontynuowania serii, oczywiście z czuciem mięśniowym, pod kontrolą i tak dalej, jest znacznie lepsza niż na przykład robienie super dokładnych 15-20 powtórzeń, dochodząc do upadku.
Mhm. Ale to też jest istotne, co powiedziałeś, właśnie czucie mięśniowe. Wiele osób skupia się teraz, osób, które zaczynają trenować na czuciu mięśniowym. Tak naprawdę, jeżeli nie jesteśmy osobami takimi doświadczonymi, zaawansowanymi, to czucie mięśniowe jest naprawdę zerowe, ewentualnie bardzo, bardzo, bardzo minimalne. Nie jesteśmy w stanie wyizolować danego mięśnia, nie jesteśmy, powiedzmy, w stanie przyciągać. Nawet pamiętam, sam jak trenowałem, tak może jeszcze napomnę, próbowałem robić bardzo technicznie i bardzo dokładnie plecy. Nigdy nie czułem pleców, nie? Więc tak naprawdę starałem się przyciągać na hamerze plecami.
Mhm. Tak, no jest.
Chciałem czuć te plecy. Zanim zacząłem to odpowiednio czuć, zanim to czucie mięśniowe się pojawiło, to były może 3-4 lata treningów tak naprawdę. Więc jeżeli na samym początku przygody z treningiem będziemy już starać się robić tak, jak jest to nakazane, czyli przede wszystkim niezbyt duży ciężar, tylko odpowiednia technika, do tego czucie mięśniowe, które będzie na idealnym poziomie, tak naprawdę marnujemy swój czas, można tak to nazwać, ponieważ nie jest możliwe to, aby ze zbyt małą ilością masy mięśniowej czuć te mięśnie i tak naprawdę trenować tymi mięśniami, no, które chcemy przebodźcować, przetrenować, nie? Więc plecy,
Tak, ale niewątpliwie, że już ktoś jakby potrafi trochę wyczuć ten ruch, no to jak najbardziej tak.
to oczywiście staramy się jak najbardziej.
Wtedy ja dlatego uważam, że osoby bardziej zaawansowane mogą sobie pozwolić na większe oszukiwania, chociażby wspomnieliśmy już kiedyś na jakimś odcinku o Branchu Warrenie na przykład, czy osoba, która bardzo mocno oszukiwała w treningu, natomiast zbudowała fenomenalną masę mięśniową, bo zobaczcie, mimo tego, że on oszukiwał, to tak naprawdę od pierwszego do ostatniego powtórzenia oszukiwał, dawało mu to możliwość trochę mocniejszego stymulowania, że tak powiem, mięśni docelowych, więc jak najbardziej okej.
Tak, tak. Mhm. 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 Ale też rozmawialiśmy nawet o treningu barków, jak się spotkaliśmy ostatnio i tak naprawdę, czy duże barki są możliwe do zbudowania na małych ciężarach. Też rozmawialiśmy o tym i mówiliśmy, że tak naprawdę każda osoba, która ma te bary duże, jednak robi te wznosy bardzo, bardzo dużym ciężarem. Tak naprawdę są to ruchy oszukiwane, ale z drugiej strony można powiedzieć, oglądamy osobę, która wykonuje ten trening, myślimy, że ta osoba się buja, nic nie czuje, szarpie i tym podobne, natomiast ale ten ruch tak naprawdę w bok jest, można powiedzieć, zarzucony, ale jest zarzucony barkiem i gdy opuszczamy, też opuszczamy to barkiem.
Ale ona kontroluje ten ruch. Tak.
To, że nas grawitacja ciągnie w przód, bo ten ciężar jest bardzo wysoki, to już inna para kaloszy. Natomiast musimy pamiętać właśnie o tym, że na pewnym poziomie...
Oczywiście, że osoby takie początkujące nie powinny jakby tego naśladować, gdzieś tam, tak.
Tak, tak. Mówię właśnie o osobach teraz zaawansowanych i o osobach, które są w stanie już to czucie mięśniowe, można powiedzieć, tak, tak, tak.
Które tam trenują chociaż te 2-3 lata, chociaż mają jakieś pojęcie o tych ruchach, nie?
Wtedy możemy w ten sposób próbować to to wykonywać. Natomiast jeżeli jesteśmy osobami, można powiedzieć, średnio zaawansowanymi, jesteśmy na treningu rok czasu, 2 lata, tak naprawdę staramy się już zadbać o te czucie mięśniowe, natomiast jeżeli nie jest to w 100% możliwe i nie czujecie, czy można powiedzieć, pracujecie danym mięśniem, staramy się nawet notować i dokładać ten ciężar z treningu na trening i to jest też, można powiedzieć, pewna metoda, która pozwoli nam na rozwój. Wiele osób o tym zapomina i wiele osób też przychodzi na siłownię, raz wykonują to, raz to, raz to i robią po prostu to, co jest ciekawsze. Dobrym rozwiązaniem jest właśnie sztywny plan treningowy ze sztywną ilością ruchów, powtórzeń czy ilością serii i oczywiście notowanie tego postępu. Nie mówimy tutaj o tym, aby aż tak przesadnie skupiać się na tym po prostu, że dokładamy 1 kg na wiosłowanie czy 2 kg na naprawdę, nie wiem, ciężkie przysiady. Chodzi po prostu o to, aby mieć jakiekolwiek porównanie, czy nasza sylwetka się rozwija, a jeżeli ten ciężar idzie do góry, to oczywiście ten postęp sylwetkowy tak naprawdę musi tutaj zaistnieć, nie?
Jasne, oczywiście, że można sobie robić różne, że tak powiem, bloki takie treningowe i tak dalej. Można jakby robić jakby to takie progresywne przeciążenie, jeżeli chodzi o hipertrofię, jakby nie polegać musi tylko i wyłącznie na zwiększaniu ciężarów. Aczkolwiek myślę, że jest to jeden z najlepszych sposobów. Natomiast chodzi o to, żeby wykonywać więcej tych takich stymulujących, że tak powiem, powtórzeń. Natomiast duże ciężary tak czy siak będą w jakimś tam stopniu potrzebne, chociaż w różnych, że tak powiem, blokach czy okresach treningowych. Ja na przykład bardzo lubię wprowadzać takie większe ciężary przed okresem takiej typowej hipertrofii, żeby można było u klienta w większym stopniu, że tak powiem, wykorzystać zwiększoną siłę do przeciążenia tych mięśni. Więc myślę, że oczywiście jakby, no, tak czy siak można powiedzieć, że jeżeli mówimy o budowaniu masy mięśniowej, to ten ciężar ma znaczenie i nie wierzę w to, że po prostu można sobie zupełnie odpuścić ciężary, skupić się tylko jakby na technice idealnej i, że tak powiem, dokładać sobie po prostu serii, bawić się samą objętością i rosnąć.
Ale też
Gdzieś pamiętajcie, że ciało się do wszystkiego przyzwyczaja i żeby jakby wymusić chociażby wzrost masy mięśniowej, musi być gdzieś zaplanowane w czasie jakieś zwiększenie tego bodźca. Bo tak naprawdę, jeżeli mówimy o ciężarach, czy mówimy ogólnie jakby o treningu, to chodzi nam po prostu o zwiększanie bodźca, który będzie nas, że tak powiem, dalej stymulował. Nie? Jeżeli się organizm przyzwyczai, bodziec będzie nawet optymalny, dobry, to i tak dalej, i tak dalej, wszystko będzie jak trzeba. Kąty, które sobie będziecie robili, wydaje się, że będą super dobre.
może to być za mało po prostu na to, aby się rozwijać, nie?
Dokładnie. Dlatego też czasem mówię, jakieś tam lekkie zarzucenie, szarpnięcie i tak dalej może być fajną metodą na to, żeby się przełamać gdzieś tam i pójść do przodu, nie?
Mhm. Tak, i też bardzo wiele osób tutaj zarzuca kulturystom, że tak naprawdę tutaj ta technika jest nieodpowiednia, te ciężary są przesadzone, jest bujane i tak dalej. Natomiast musimy pamiętać też o zawodnikach, którzy tak naprawdę fascynują nas bardzo mocno sylwetkowo. Są to zawodnicy przede wszystkim Classic Physique, na przykład Chris Bumstead, Terence Ruffin, tak naprawdę wielu zawodników, Ramon, ten z Brazylii zawodnik, który jest również w top na Na Olimpii, Sajan, oczywiście Damian Kufla również.
No.
Są to niby klasycy i ktoś może powiedzieć, że to chudsi goście, gdzie oni chudsi wcale nie są, bo
No jasne, jasne. Na masie są też konie, no.
są to naprawdę wielkie konie. Natomiast są to też zawodnicy, którzy dźwigają naprawdę duże ciężary, naprawdę bardzo, bardzo duże ciężary.
No tak, jasne, że tak.
I to przede wszystkim nawet nie tyle, co się przekłada na rozrost masy mięśniowej, bo to oczywiście również, natomiast na jakość sylwetki, na to, jak ta sylwetka się prezentuje na scenie, gdzie w kategorii na przykład Classic Physique limit ogranicza bardzo mocno, więc ta jakość jest przede wszystkim rzucana na pierwszy rzut oka widzimy, jak ta sylwetka generalnie się prezentuje w całości. Również zawodnicy często męskiej sylwetki, którzy, można powiedzieć, wydają się tutaj, że też są, no, zawodnik męskiej sylwetki to jednak nie kulturysta, nie musi trenować ciężko, nie musi dźwigać dużo, natomiast topka tych zawodników z męskiej sylwetki również są zawodnikami, którzy dźwigają naprawdę bardzo duże ciężary i aby rozwijać swoją sylwetkę.
Słuchajcie, wiesz co, ja to nawet tak patrzę nawet na różnych zawodników i jak widzę takich zawodników, którzy są bardzo słabi, używają małych ciężarów, bardzo się skupiają i tak dalej, to widzę u nich więcej braków sylwetkowych niż u tych, którzy się nawet tam troszeczkę, troszeczkę szarpią. Wiecie, wiadomo, że może to być jakby też kwestia jakby treningu, może być to też kwestia tego, że gdzieś te słabsze grupy mięśniowe mają mniej tych szybkokurczliwych włókien mięśniowych, które mają największy potencjał wzrostu i tak dalej. Ale myślę, że w większym stopniu wynika to właśnie z tego, że być może takim pasuje, na przykład, nie wiem, że te barki robią, nie wiem, małymi ciężarkami, bo lepiej mi się pompują i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jakby, no tak już powiedzieliśmy wcześniej, nie będzie się to przekładało na wzrost, więc jeżeli gdzieś tam widzicie, że oczywiście duży ciężar to jest jakby też kwestia bardzo indywidualna. Dla Colmana 90 sztangielki są małym ciężarem, tak, dla niektórych dziesiątki są, że tak powiem, niebotyczne i nigdy nie będą wykorzystane.
Tak, ale żeby <laughs> lekkie, tak.
Ale ważne jest to, żeby w moim odczuciu pracować na tyle dużych obciążeniach, żeby można było wykonywać nie za wiele tych powtórzeń, natomiast jakieś tam, że tak powiem, za wszelką cenę, nie wiem, spowalnianie ruchów, żeby użyć mniejszego ciężaru, robienie bardzo dużej liczby powtórzeń i tak dalej, i tak dalej, co jest niewątpliwie bezpieczniejsze, zdrowsze dla stawów i tak dalej, nie będzie dawało takiego efektu.
Tak, i przede wszystkim wydaje mi się tak naprawdę, że też nie możemy porównywać się do innych, bo wiele osób teraz się porównuje do ciężarów kolegów z siłowni i też mając podopiecznych, którzy tak naprawdę próbują wyciskać 40, 50, a nie są po prostu facetami, którzy naprawdę powinni to wyciskać. Wyciskają 50, bo znajomy wyciska 50. Często nie chcemy być gorsi od innych i to przekłada się też na to, że czasami wyciskamy czy trenujemy generalnie na zbyt dużych ciężarach, co się przejawia tylko i wyłącznie tym, że przez długi okres czasu będziemy stać w miejscu i te ego jednak musimy schować, musimy się też nie wstydzić, mówiąc wprost, musimy trenować takim ciężarem, który jest ciężki dla nas samych. I ja powiem szczerze, że przez bardzo długi okres czasu też trenowałem ciężarami, porównując się do innych, dość, dość niskimi, ale nigdy nie szarpałem się na duży ciężar. Używałem takich ciężarów, które dawały mi efekt, takich ciężarów, które były dla mnie bardzo ciężkie i tutaj oczywiście tutaj były problemy treningowe, ponieważ zawsze ten trening partner był potrzebny i starałem się te bariery przekraczać, ale zanim doszedłem do tych dużych ciężarów, oczywiście też musiałem tą drogę przejść z tymi ciężarami delikatnie mniejszymi. Natomiast Radek, jeśli mówimy tutaj o treningu i mówimy o...
Znaczy, ja jeszcze Ci przerwę. A propos tych ciężarów. Słuchajcie, ja często jak do mnie przychodzą jacyś nowi klienci, to im zadaję pytanie, jakimi ciężarami trenują. Nie? I pytam o takie główne podstawowe boje, jak tam na przykład się przysiadek, wyciskania, jakieś tam, nie wiem, wyciskanie na barki, wznosy bokiem, jakieś wiosłowanie i tak dalej. No i jeżeli widzę na przykład, że gdzieś te ciężary są naprawdę bardzo niewielkie, to staram się najpierw z tymi klientami poprawić trochę siłę w danych ćwiczeniach. Oczywiście wzrost siły nie ma nic wspólnego jakby z budowaniem masy mięśniowej. Odwrotnie, ma to troszeczkę jakby większy wpływ, natomiast jakby nie było, ta zwiększenie tej siły będzie się potem przekładało na lepsze efekty hipertroficzne w takim treningu bardziej hipertroficznym. Dlatego słuchajcie, jeżeli ktoś, powiedzmy, nie wiem, wyciska na przykład, nie wiem, 70 kg w seriach na klatę i do tego robi jakieś najdziwniejsze ruchy na klatkę, jakieś tam, nie wiem, press aroundy, jakieś coś tam, dziwne linki używa i tak dalej, to moim zdaniem to jest zupełna bzdura i się powinien bardziej skoncentrować na poprawie siły w podstawowych bojach, w wyciskaniach, w pompkach na poręczach i tak dalej, i tak dalej, a dopiero później myśleć o czymś takim. Wiadomo, że Ty na przykład możesz sobie czerpać większe efekty z jakichś ćwiczeń takich bardziej, że tak powiem, specjalistycznych, jakichś takich dodatkowych, bo masz już jakąś bazę, że tak powiem, wypracowaną, natomiast osoby, które są, mówię, bardzo słabe jakby z natury, znaczy z natury, w sensie takim treningowym, muszą i więcej, że tak powiem, wyciągną z tego, jeżeli gdzieś tam tą siłę poprawią.
Które jeszcze nie mają doświadczenia, tak. Niby tak, ale powiem Ci, że też mając tej siły naprawdę dużo i dysponując dużymi ciężarami, też zawsze skupiam się na tym, o czym właśnie wspomniałeś. Zawsze staram się przez te pierwsze 6, 8, 10 tygodni skupić się na prostych seriach, roboczych seriach, na zakresie 6, 8, 8, 10 powtórzeń i w ten sposób dochodzę do pewnej granicy z ciężarem. Ten ciężar naprawdę z tygodnia na tydzień, z treningu na trening naprawdę się poprawia, jest coraz wyżej i później zmieniając blok treningowy, skupiając się właśnie typowo na hipertrofii, jestem w stanie wykonywać większą ilość powtórzeń, czy ewentualnie nawet powiedzmy dysponuję ciężarem o wiele wyższym, aniżeli bym dysponował bez tego pierwszego bloku treningowego, więc pierwsze tygodnie, jeśli mowa o bloku treningowym, są bardzo istotne i też musimy wiedzieć, na czym to polega. Wiele osób po prostu już na samym początku, dostając rozpiskę treningową, po prostu rzucają się ludzie na ciężary, próbują robić jak najwięcej, jak najwięcej, jak najwięcej, a to po prostu polega na tym, aby w odpowiednim momencie zmienić ewentualnie ilość powtórzeń, ilość serii, skupić się ewentualnie na jakichś metodach intensyfikacji. Natomiast oczywiście to jest u osób zaawansowanych zdecydowanie to jest lepsza metoda, niżeli u osób, które są osobami średnio zaawansowanymi. Natomiast budowanie siły, zanim rozpoczniemy tą typową hipertrofię, jest też również według mnie bardzo istotnym elementem.
Pewnie. Dlatego pamiętajcie, że jeżeli dopiero zaczynacie, swoją przygodę, że tak powiem, z kulturystyką, z ciężarami, to skupcie się tak naprawdę na podstawach, zbudujcie trochę siły, nie wykonujcie jakichś najdziwniejszych, przeróżnych, że tak powiem, ćwiczeń, które gdzieś tam zobaczycie w internecie, tylko po prostu dajcie sobie trochę tego czasu, tej cierpliwości na to, żeby te fundamenty zbudować.
No i nie bójcie się dźwigać, bo tak naprawdę widząc teraz na siłowniach mocne cackanie się z ciężarem, mocne dbanie o technikę, oczywiście to jest bardzo istotne, trzeba dbać o zdrowie, o technikę, musimy trenować odpowiednio, ruch musi być odpowiedni, natomiast pamiętajcie, budowanie masy mięśniowej jest bardzo ciężkie, jest bardzo czasochłonne i ten bodziec musi być naprawdę solidny, aby te mięcho rozbudować. Nie jest to takie proste. Ludzie myślą, że wiesz, że tutaj pomachamy, pomachamy i te mięśnie urosną, ale no w pewnym momencie te mięśnie tak szybko nie rosną i trzeba po prostu dbać o to wszystko, aby był ciężar, aby była technika i aby tutaj była również regeneracja i aby dojść do momentu, gdzie z tej sylwetki będziemy po prostu zadowoleni.
Dokładnie.
Bardzo dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał treningowy podobał się Wam i oczywiście kolejne tematy treningowe również chętnie poruszymy, więc w komentarzach zapraszamy Was do zadawania pytań, ewentualnie do sugestii. Jeśli mowa o kolejnym materiale, o czym porozmawiamy, co chciałbyś jeszcze, Radek, w tej serii może ciekawego poruszyć?
No ja myślę, że o treningu to możemy <laughs> mówić bardzo dużo ciekawych rzeczy. Myślę, że następnym razem poruszymy sobie temat, jak już zaczęliśmy o tych ciężarach, to w takim razie też coś tam wspomniałeś o ilości powtórzeń, o przerwach między seriami, czyli o takich parametrach, które też są teraz bardzo
O szczegółach.
ciekawe. Może czas pod napięciem. Też jest teraz bardzo dużo takich, jak powiem, badań naukowych na ten temat, więc
I obalimy, myślę, parę istotnych mitów, które są w dzisiejszych czasach bardzo mocno, bardzo mocno promowane. Dziękuję Wam bardzo. Subskrypcja, łapka w górę, dzwoneczek i co? Widzimy się przy kolejnym materiale. Radek, bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
dziękuję bardzo.
Siemanko. Hej.
Do zobaczenia.